Yo, siemanko, na dzisiejszym odcinku ja jestem zi zo dwa, a dzisiaj najlepsze, fajne, tanie składy na początek E F C dwadzieścia sześć. Zapraszam do oglądania, subskrybowania. No i co? Zapraszam do odcinka. Na początku podziękuję za wyświetlenia, za shortsy i za subskrypcję, ponieważ mamy to sto subskrypcji, mamy teraz na obecną chwilę nawet sto jedenaście, e, co od razu informuję, że w przyszłą środę o godzinie osiemnastej będzie live i czekamy na webupa, pierwsze paczki i będzie git ogólnie. Więc dobra, najpierw zaczynamy od Serie A. E, Z tej ligi co ja bym chciał budować. No i co? Na bramce David De Gea. David De Gea, tak to wygląda. E, osiemdziesiąt pięć. No macie sami statystyki. No David De Gea, postawiłem dla niego dlatego właśnie, że jest to bardzo znany bramkarz w FIFA przez wiele lat. W FIFA dziewiętnaście miał bodajże dziewięćdziesiąt jeden oceny, był bestią, więc może tym razem również w F C dwadzieścia sześć nią będzie. Seria osiemdziesiąt pięć oceny nie będzie drogi na pewno, a będzie łączył i Hiszpanii, i właśnie Serie A. Przez to może być bardzo fajnym wyborem na start. Dobra, przejdźmy tak, po, omawiajmy sobie bez takich szczegółowych statystyk. Na prawą obronę Wesley. On strzelił ostatnio chyba w debiucie bramkę w A S Romie. Brazylijczyk, co daje mu na plus, bardzo szybki. E, Statystyki obrony też nie wyglądają jakoś źle. Zobaczycie później, że będzie gorzej, więc naprawdę nieźle. Lewa obrona Nuno Tavares, był obrońca Arsenalu. osiemdziesiąt osiem tempa i również spoko nawet obronne statystyki. No to będzie na pewno tanie te boki obrony będą, więc raczej tu właśnie będzie granie pod tanie, tanie, tanich piłkarzy i oni się do tego idealnie nadadzą. No obrona już może być droższa zdecydowanie, bo tutaj bardzo może być hypowany ten Tomori, ale myślę, że około do dziesięciu tysięcy będzie kosztował, e, przez tydzień pierwszy. E, i no to jest super. On będzie dodatkowo w, e, Battle Passie, więc, e, to też będzie zwiększało, myślę, ilość użytych tych kart, a jego specjalnej karty, bo będzie lepsza oczywiście ta specjalna. Ci, co nie będą mieli premium pasa, będą używali tego. No i on będzie i tak bardzo dobry. Tu jest mój wybór, który odkryłem, dlatego że Di Lorenzo zmienił, e, pozycję na S O w tej Fifie ma. A ma naprawdę fajne tempo i ogólnie wszystkie statystyki są dosyć fajne, wyrównane, więc może być takim właśnie, jak to wcześniej mówiłem, rozgrywającym obrońcą. Więc to jest bardzo fajne. Nie jest zły jakoś, e, jeżeli chodzi o tę fizyczność i defensywę. Wiadomo, jest gorszy niż zwykli tacy defensorzy S O typowi, no ale przez to jest szybszy. I ma, no ogólnie zobaczcie, on by nawet karne mógł wam strzelać. I strz-, na napastniku grać. E, więc kurczę, fajna karta. No, będzie git. Oczywiście myślę, że no tutaj jego wysokość nie będzie za dobra.
Zobaczymy, czy będą O P te rożne główki, to, to wtedy się zdecyduje, czy się go zmieni, czy nie. Ale na razie taki szybki, zwinny obrońca będzie naprawdę fajny. Środek pomocy jest bardzo fajny i jest y, piłkarzy, których dosyć lubię. Y, czyli mamy Thurama. No to on ma kartę po prostu świetną. Prawie Gang Gullita. No ta karta jest bestia. To jest bestia, na pewno dużo osób na niego postawi, a nie będzie myśleć, że to jest jakoś bardzo drogi. No zobaczcie, no zobaczcie, jak on, on wygląda. No. Bardzo równe statystyki. Francja, Serie A, Juventus. Tu mamy Nkunku, e, piłkarz nowy Milanu. On może grać kilku pozycji. Jakbyście dostali czerwoną na przykład na napastniku, to może wejść. Nie wiem, co byście musieli zrobić, żeby dostać czerwoną na napastniku, ale zdarzają się takie sytuacje. Ale tak to myślę, że może mieć dobre gwiazdki, dlatego na, yy, właśnie na tym pomocniku na niego postawiłem. I wszystkie te składy będą w tej formacji właśnie. Yy, to jest cztery trzy trzy chyba. Wydaje mi się, że to jest tak, to jest cztery trzy trzy. Yy, dlatego postawiłem, no bo właśnie A C Milan w Serie A, ja kibicuję Milanowi. No i myślę, że będzie naprawdę fajną kartą. Mamy już czterdziestoletniego Lukę Modricia i on przeszedł również do A C Milanu i tu nie grzeszy szybkością, ale te podania i ten dribbling no będą naprawdę dawali, dawały wam super podania dalekie na dobieg, na przykład właśnie do skrzydeł, które są dosyć szybkie i myślę, że to będzie game changer. Jak dacie Modriciowi katalizatora albo myśliwca, albo cień, no to będzie, nie będzie taki wolny. Myślę, że to będzie bardzo fajna karta na start. Lewe skrzydło mamy Lauriente, który był już w filmie poprzednim. U niego te sztuczki mogą być i słabszej nogi mogą być średnie, ale jednakże te statystyki są naprawdę fajne i myślę, że to może być git mimo tych właśnie słabszych gwiazdek sztuczek, to, to jest z Francji jednak piłkarz, jest dosyć bardzo szybki. Na prawym skrzydle tym razem mamy Luisa Enrique, yy, który przeszedł z Marsylii do Interu, ale nie wiem, czy na wypożyczenie, czy w ogóle. dziewięćdziesiąt tempa, jest z Brazylii, bardzo fajne statystyki również ogólne takie, naprawdę są dosyć yy, równe. Więc myślę, że będzie fajną kartą na start i niedrogą. Może przy, pod, również pod przyszłą ewolucję być bardzo fajny. I na napastniku bardzo dobra karta, która myślę będzie rządzić na boiskach. Lookman, Ademola Lookman, bardzo fajne statystyki, może grać też na, C, na, C, na C A M, na S P O, więc Lookman bardzo dobry piłkarz. To było Serie A. Dalej mamy Premier League. Premier League, czyli najdroższe karty zapewne będą. Starałem się, żeby nie było w tym składzie bardzo drogich kart oprócz tego Murillo. Na bramce mam Maradashvili. Dlaczego na niego postawiłem? Myślę po prostu tak losowości. Bramkarz nie wiadomo, jak będą bronić. Jeżeli będziecie mieli swojego ulubionego bramkarza z innej drużyny, to możecie go zawsze ewolucję niego zrobić i nim grać również. Na przykład Fabiański w West Hamie będzie grał, to ja będę grał Fabiańskim.
Jakbym robił Premier League oczywiście. Dalej po bokach obrony mamy Ainę. No, szczerze mówiąc, nie ma jakichś zbyt wielu opcji na te boki obrony z każdej ligi. Więc tu postawiłem na tego Ainę z Nottingham. Nie wygląda źle, jest szybki, co jest ważne. Lewa obrona Kerkez. E, mogłem postawić na Udogiego, jednakże ten ma troszkę lepszy Kerkez, e, fizyczność o jeden punkcik. I obrona w ogóle myślę, że będzie lepszy do obronienia. A ma tylko minus jeden tempa niż Udogie. Ale Udogie też jest dobry i Robinson. E, na S O mamy właśnie Kaluma Basyja. E, Calum Bassey. I on jest szybki i ma bardzo dobrą fizyczność, osiemdziesiąt siedem, no to to będzie bestia. Bardzo fajna, tania karta. I Murillo, no to to już o nim mówiłem, to będzie bestia taka, mam nadzieję, bo no jest potencjał na niego, żeby to była nowa gwiazda wielu składów, taki jak był Kimpembe kiedyś z Varanem, Mendy, to może być taki właśnie nowy piłkarz do takiej mety, właśnie z tym Ainą może. On może być droższy, ale no z Brazylii jest i z Premier League. Pomocnicy to jest dosyć średnio. Myślę, że to będzie bardzo tanio, jeżeli chodzi o pomoc. Lucas Paqueta nie jest za szybki, ale tutaj dałem go z powodu, że jest z Brazylii, jest z West Hamu i będzie miał najprawdopodobniej pięć na pięć albo pięć na cztery. Więc dlatego go tu dałem. No i jest właśnie, jak mówiłem, Lucas Paqueta z West Hamu. Szoboszlai, no to to mówiłem już, że ma bardzo dobre wolne, bardzo ogólnie wyglądają fajnie te statystyki, może, można nim bardzo fajnie atakować. I Curtis Jones, myślę, bardzo tania karta, która ma bardzo równe statystyki, idealnie na takiego centralnego pomocnika, bardzo się dobrze, myślę, sprawdzi i do podawania, i do obrony, i do ataku. No, na początku oczywiście. Lewe skrzydło Crysencio Summerville. Postawiłem oczywiście, że jest z West Hamu i, i też jest szybki, umie strzelić, nawet umie dryblować. Z podaniami jest średnio, ale katalizator i będzie pięknie. Jest z Holandii. To też możecie szukać na przykład jakichś linków do Eredivisie tanich kart. Prawe skrzydło Pedro Porro. Pedro Porro możecie również przerzucić na każde skrzydło i na napastnika. Dodatkowo to jest bestia z F C dwadzieścia pięć. No i ta karta wygląda oczywiście bardzo dobrze, dlatego go tu umieściłem. I na napadzie tutaj chciałem dać opcję e, niekoniecznie oczywistą, czyli Trossarda. E, ja mi się zawsze nim grało dobrze na napastniku, a dodatkowo ma bardzo równe statystyki, przez co możecie nim grać na kilku pozycjach. Ma osiemdziesiąt tempa, to jest średnio, osiemdziesiąt jeden strzelania to jest średnio, ale na początku da radę. osiemdziesiąt podań to jest bardzo dobrze na napastnika i osiemdziesiąt pięć driblingu to jest super na napastnika, więc to jest mój wybór. Oczywiście alternatywą jest tu Marmoush, Omar Marmoush, to jest alternatywa na napastnika i ten Pedro Neto również. Macie też Chiesę i, i kogoś tam na pewno jeszcze znajdziecie. Jeszcze Ekitike. Ekitike. No. To jest La Liga. E, La Liga mamy tu, tu jest dosyć biednie, szczerze mówiąc. Na pewno jest to dosyć tani skład, ale przydawający radę. Na bramce Wojciech Szczęsny, Polak, Barcelona. Trzeba to powiedzieć, no Że polski youtuber to trzeba dać Szczęsnego. No to co? No to właśnie on ma tą, on miał kartę flashback. Dosyć nie była chyba zbytnio dużo używana, nie widziałem jej często. Ale no ja bym go dał na początek, zobaczymy jakby sobie radził. Jest to dosyć wysoki bramkarz, więc da radę. Prawa obrona Ratiu. Myślę, że on może mieć fioletowe włosy, jak w rzeczywistości, co będzie fajne, a jest bardzo szybki. A dodatkowo ta obrona nie wygląda źle. Lewa obrona Mojica. Yy, Mojica, Kolumbijczyk, były piłkarz Osasuny, Pampeluny. Jest szybki, nie jest zły w obronie, da radę. Dalej mamy Viviana. Vivian dosyć fajną kartą się zapowiada, prawie osiemdziesiąt tempa i bardzo dobra def i fizyczność. Defensywa i fizyczność naprawdę robią tutaj wrażenie. Tak samo pan Hanczko nie jest bardzo szybki, ale również defensywna i fizyczność jest naprawdę spoko. Nie będą to drogie karty, a bardzo fajne. Na środku pomocy mamy pana Cardozo z Atletiku. No tu powiem wam, że nie wiem, ale no wygląda dosyć defensywnie, wiadomo. Ale przecież da radę, da radę na tym C M-ie też. Yy, Później mamy Fermina Lopeza. Tu już bym bardziej skłaniał się właśnie, żeby atakować nim. Yy, I on nie będzie drogi, chyba że pod ewolucję, no to wtedy będzie droższy. I Camavinga, no to idealnie, żeby przerywał wam piłki i tak cofał się do tego pomocnika defensywnego. I może też grać lewą obronę, więc jak Mojica dostanie wam czerwoną, to jego przerzucacie na lewą obronę, nie musicie grać Squad Battles. Chociaż na pierwszym tygodniu warto. Ale z Francji to może być karta droższa, ale nie jakoś bardzo. Lewe skrzydło, muszę wam powiedzieć, że jest problem. Na lewym skrzydle jest problem znaleźć kogoś fajnego. Yy, na pewno jest, no wiadomo, Nico Williams, ale on będzie dwieście koła kosztował, no to jest Lamanzani. Lamanzani jest szybki i to tyle. Ale myślę, że na początek gry będzie git. Jak będą te srebrne karty, może dawać fajny vibe. Prawe skrzydło Iñaki Williams, no to to jest klasyczny Iñaki Williams od Parysa Platynowa. On da radę wszędzie, na napastniku, na skrzydle i on da radę wszędzie. On jest szybki, dobry jest ogólnie. Fest. I na napadzie Ayoze Perez, o którym mówiłem w kartach y, fajnych na w poprzednim filmie. Ayoze Perez będzie tani, dobry. Szybkie podsumowanie tej karty. Dalej mamy Bundesligę, biedota totalna w obronie, ale już im wyżej, tym lepiej. Na bramce Kamil Grabara, Polak dosyć wysoki, więc będzie fajny. I tu na obronach miałem, na, obion-, na bokach obrony miałem straszny problem. Wagner, Wagner, nie wiem jak on się mówi, ale naprawdę no, jest lipa. No ten piłkarz może być droższy przez to, że jest srebrny, a srebrne karty ciężej jest trafić niż złote, nisko ocenione. On ma osiemdziesiąt siedem tempa, to jest ważne, jest najszybszy chyba z tych kart złotych takich. On nie jest złoty, ale z tych złotych był najszybszy, tych tanich. I ma osiemdziesiąt fizyczności, co jest bardzo dobrą cechą u niego. Jest na lewej obronie Agu. Agu. Yy, ma dziewięćdziesiąt jeden tempa i to jest jego najwyższy, największy plus, będzie śmigał w jedną i drugą stronę. I na obronie mamy Da Costę, który miał fajnego flashbacka i w FIFA dziewiętnaście był świetny. I ma osiemdziesiąt tempa, da radę na początek spoko. I Klosterman, tu jest bardzo znany piłkarz, zawsze do starterka, dobry od kilku lat.
No ta pomoc jest przepotężna, Nmecha z Borussii Dortmund, proszę Państwa, no ta karta jest chora. osiemdziesiąt dwa tempa, siedemdziesiąt cztery strzałów, siedemdziesiąt trzy passingu, czyli podań, osiemdziesiąt jeden driblingu, osiemdziesiąt defensywy i osiemdziesiąt sześć fizyczności. No karta będzie droga, ale nie tak bardzo, bo to jest Bundesliga, nie będzie miała dużo linków, ale wygląda kozacko. Tillman troszkę gorszy, ale dalej dobry, bardzo dobry do atakowania. I Emre Can, możecie go przesunąć na obronę i będzie śmigał, ale na tym pomocniku będzie kozakiem. Dodatkowo ma playstyle, więc to jest git. No najdroższą kartą zdecydowanie Adeyemi, bardzo szybki piłkarz. Yy, może grać na kilku pozycjach, ma ten playstyle jeszcze do szybkości, no on będzie śmigał po prostu od jednej do drugiej bramki, on będzie, nie wiem, najlepszy piłkarz w ogóle, no i może być droższy przez to. Lewa strona ofensywy Timo Werner, Werner, e, ale do Fortnite i spadła mu cena, ale da radę, bo jest szybciutki, elegancki, umie strzelać. I tutaj karta bardzo hypowana, myślę, Amor, Amura, Amor, Amura z, z Wolfsburga. Co ja mówię? Z Wolfsburga. Z Warty Poznań oczywiście. dziewięćdziesiąt passing, pacingu, dziewięćdziesiąt nie pacingu, tylko tempa, osiemdziesiąt jeden strzałów, może grać dla was skrzydłowego, pomocnika ofensywnego i ma osiemdziesiąt sześć driblingu, co jest świetne. No, moim zdaniem ta karta wygląda na osiemdziesiąt cztery, nie na osiemdziesiąt. Mamy ligę, w obronie totalna biedota znowu, w skrzydłach totalna biedota, ale no ta liga jest fatalna. Jak gdyby nie P S G, to było fatalnie. Na bramce Hradecki, tutaj akurat dobry bramkarz, zawsze sprawdzony, ale już boki obrony są słabe niestety. Abdi, muszę grać tym Abdim. Nie wiem, albo jakimś, nie wiem, co to jest za flaga. Ale tak jak Abdi, no ma osiemdziesiąt sześć tempa i to jest jeden plus. Klaus, no znany bardzo dobrze, on zawsze tu jest. No on jest średni niestety zawsze dla mnie do grania. No ale jest. Mavisa, no to to jest piłkarz, którym grałem w karierze. Na początku git i Pavard, graliśmy z nim, z kolegą na początku gry, jak był w Interze, no to to była karta prześwietna. Pavard to był bardzo dobry obrońca, no super. Pomoc nie jest zła. Zakaria wygląda bardzo, bardzo dobrze na tego S P D K. Pogba, no to każdy go będzie ładował do składu, no bo wraca do gry. Będzie miał pięć na pięć pewnie, no to to jest super karta na start pod ewolucję. I Lee King, Lee Kang In. E, on jest Koreańczykiem, dlatego, dlatego go tu dodałem. E, K-pop i te sprawy. E, w meczu będzie grał na pomocniku, a poza meczem będzie śpiewał w Demon Hunters. Demon, w Demon Hunters na Netflixie. Więc da radę. Nie wiem, czy ma powiązanie z B T S, z B T S, ale chyba nie ma, więc yy, gra na, w P S G. Dalej mamy Ikonę, który przeszedł z Florentiny do Paris F C.
Średnia karta. Moses Simon, również Paris F C z Nantes, przeszedł, średnia karta. Nie, ale akurat może Simons jest zawsze dobry. No i Aubameyang to jest fajna karta na start, wygląda dosyć przyzwoicie. E, to by było na tyle w tym filmiku. To były wszystkie te karty. Jeżeli mam wybrać najlepszy skład, najlepszy skład, który ja bym wam polecił do budowy, to jest Serie A. Serie A to jest the, moja the best, uważam, i Premier League to jest drugie the best. Yy, I to jest kolejność. Serie A jeden, Premier League dwa, yy, tu mamy La Liga trzy, Bundesliga cztery i Ligę nie budujcie w ogóle. Jakbyście wybierali paczki na początek ligowe, nie narodowościowe, to albo Serie A, albo Premier League, albo La Liga. Jedyne to są opcje dobre. Dzięki za dzisiejszy odcinek, trzymajcie się, no i na razie siema.